Jesteśmy w lesie. Przyprowadziłem Was dzisiaj do lasu, żeby Wam opowiedzieć o tematach trudnych. Za mną jest zrąb w postaci gniazda, miejsce, które leśnicy przygotowali po to, żeby nasadzić drzewa liściaste. Wprowadzają w ten sposób gatunki liściaste do lasu, ale te drewno, które jest wokół, pójdzie na cele przemysłowe. W dużej mierze trafi do meblarstwa. I to jest temat kluczowy, no bo skąd lasy państwowe mają pieniądze? Lasy państwowe mają pieniądze wtedy, kiedy sprzedają drewno na cele przemysłowe lub inne, jeżeli znajdą odbiorców na ten materiał. A z drugiej strony przecież wszyscy się o ten las tak martwimy i zależy nam na tym, żeby nasze polskie lasy były miejscem wypoczynku, były miejscem, gdzie możecie spotkać żywą przyrodę, żeby czyściły powietrze, na co szczególnie zwracamy uwagę na Śląsku. I zacząłem ten temat dlatego, że nadleśnictwa na naszym terenie, Rybnik i Rudy, w poprzedniej kadencji wydały 1,5 miliona złotych na festyny, na których był Michał Woś. Skąd pieniądze na festyny? No ano stąd, że trzeba było wycinać las. No to są absurdy, do których nie powinno dochodzić. Pomijając kwestie takie, czy to było zgodne z prawem, czy niezgodne z prawem, ludzie litości, takich rzeczy politycy nie powinni robić. I tu jest jeszcze jeden problem. Mój znajomy ułożył taki żarcik, że poznajcie Michała Wosia, który z żubra zrobił łosia, a to dlatego, że powstała na terenie Raciborza zagroda żubrów i teraz nadleśnictwo, żeby te żubry wykarmić i wykończyć ten obiekt, musiało wyciąć dodatkowy las.